Jakoś ten taki, taki vibe tej, tej takiej im, im, imprezowości, tej, tego takiego luzu zawsze był. Jakby w domu nigdy nie było, ani moja mama, ani mój tata to nie było tak, żeby oni na przykład mieli jakiś problem duży z, z alkoholem czy, czy z jakimiś innymi używkami, że ten alkohol to było coś takiego, co jest imprezowe i to po prostu tak jest, że jak się idzie gdzieś na imprezę albo jak się zagra koncert, to, to po tym koncercie jest ta impreza i że, że po prostu tak, tak to jest, że to jest jakby część zabawy, no nie? No i, i tak to dokładnie było. Ja gdzieś tam w liceum e, zacząłem, pierwsze co to w ogóle bardziej niż alkohol to się pojawiła trawa, e, bo jakoś tak e, stała się dostępna i jakaś taka była wtedy na, na topie, więc jakby tam kilka razy pierwszych się z chłopakami po prostu spaliliśmy, no to to było mega śmieszne, fajne. E, I, i, i tej trawy było trochę więcej, że jakby tam do, do okresu około tam dwudziestu, dwudziestu dwóch myślę lat, to ja miałem z tą trawą do czynienia, alkohol mnie jakoś nigdy nie kręcił.